To tobie nie nagrywa jednego długiego filmiku, tylko kilka małych, tak? Jakby.
Nie, no teraz nagrywam... Znaczy, znaczy mogę kilka różnych, ale ja chcę po prostu z przejściem zobaczyć, jak to wygląda.
Ale powiedz mi, jak ty robisz, że ty słyszysz innych? Ja tak nie mogę.
No już mam zrobione, po prostu mam w filmiku i słyszę wszystkich.
No ale czemu tak, kurwa, a ja nie słyszę, no?
Nie wiem. Ja po prostu słyszę, ustawiłem opcję, nie wiem.
To jest chujowe. Ale dobra. Przydałoby się zrobić dzień. No. Przydałoby się dać mi diamenty.
<laughs> Może bana.
<laughs>
In world. Czekaj. Pochodzimy trochę. Tak z półtorej minuty, wiesz. Żeby się zrobił ze dwa filmiki.
Huh.
I spróbuję z celi.
Kurwa, ale ten jego dom teraz zajebiście wygląda. Czemu to Bartuś posadził drzewo?
Gdzie?
On jest rozjebany. Kurwa. Zakopał koblem, pewnie się w środku lawa.
No.
Ja bym się nie denerwował na miejscu blokierka, ty?
No.
Ale co?
Znaczy sam fakt mnie wkurzył, ale tak to to nie.
Ale o co chodzi?
Nic.
Podjarał mu chatę.
Że co?
Niechcący. Bartuś niechcący mu podjarał chatę blokerkowi.
I się zjarało i to sporo. Czy nie, naprawił to chyba.
Trochę.
Jebnął na prosto tymi.
A jak tu było? No mówię ci, kozacko ta woda wygląda. Pokażę wam na tym filmiku. Właśnie, idę do jakiegoś jeziora. Twa fontanna, no niebo lepiej wygląda. Woda spadająca bardzo ładnie wygląda.
No, widzisz?
Idę do jeziora. Pokażę wam film.
Kurwa, trzeba jakieś schodki robić. Dobra, chuj, winda w dół. Kurwa, to jest jakiś... Ej, ten buton jest zablokowany magicznym zaklęciem. What the fuck?
Nie wiem.
Chodź tu, paruwo.
Która... Słuchaj, idź do niego, bo cię woła.
Co?
Ty, kurde, paruwo.
Ty widzisz parówą.
No chodź.
No już idę, paruwo.
No idź parówo.
Musimy ten guzik, kurde, ten zrobić.
Nie wpierdalaj słonecznika na tym sektorze, ej.
<laughs>
Masz ten dolny.
Ej, czemu to się zapadło?
Nie zapadło? Masz na górze windę?
No, teraz jest.
Co ty robisz? Na górze masz windę, kurwa. Przecież się zjebał.
A to, to to jest?
To miał być taki ładny podest. <laughs> Zjebaliśmy windę.
Co jest grane?
Może nie może być jednak wełna, co?
Nie wiem, no raczej chyba nie może być, widzę.
Ale gównianie.
Ej, co jest z tą win... Aaaa!
Zgniecie cię?
<laughs> Kurwa.
<laughs> Sobie ten.
Co to było?
No i czemu ten buton jest magiczny?
Słuchaj, ona nie liczy koloru wełny. Wełna to wełna, łączyło we połączyło wełnę po prostu, tak mi się wydaje.
Wiem, weź mi to zresetuj. Daj ceremowe pa, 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 pało.
Jak? To musisz stanąć...
Pisz ukośnik ceremowe.
Nie możesz. Elew remowy po pierwsze. A. Czekaj.
Ten buton jest L W C deklu zablokowany. Myśl kur... Kufa.
No.
Weź zdejmij z niego L W C.
Usunięto zabezpieczenie dla piec.
No i teraz już działa.
No to go weź na dół.
Why dla pieca to ja nie wiem, dobra. Teraz musisz tam wejść.
Jak?
Skoczyć. Nie, nie wiem, dobra, gadam głupoty.
Żal.
Ale fajnie zjebaliśmy. No kurde, co ty mi tu z dirt jakieś gówno robisz?
Bo ja muszę tą wełnę usunąć spod spodu, buraku. Która to była działająca? Niebieska, tak?
Nie wiem, <laughs> bo teraz dwie zadziałały. Idź stąd.
Która to była? Niebieska, tak? Jeżdżąca?
Dobra, poczekajcie, chłopaki.
Może być, tylko nie dołączaj innych tych, bo to ruszyło jako dwie chyba, nie wiem. Zastąpiło, kapujesz? Spróbuj ją odesłać na dół. Dobra, ja już przestaję.